Witam serdecznie na kanale Wszystkie Panny i zapraszam Was dzisiaj na czytanie grudniowe. Pamiętajcie proszę, jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to w opisie pod filmem macie mojego maila i tam możecie się ze mną skontaktować. W opisie pod filmem macie też Instagrama, także serdecznie Was zapraszam. I dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za subskrypcje, za lajki. Oczywiście zachęcam Was do ich pozostawiania nadal. Jest mi niezmiernie miło, ściskam Was i bardzo dziękuję. Testuję nowy rozkład w tym miesiącu, dlatego no nie będzie krzyża celtyckiego, będzie troszeczkę inaczej od teraz. Natomiast zaczynamy od kart anielskich standardowo, a potem zmiany. A pojednanie. Ktoś z Twojej przeszłości znów da o sobie znać i bądź asertywny. No, ktoś może tu przyjść do Was z powrotem i zechcieć poprawić sytuację, pogodzić się, być może wrócić do siebie, to dla części z Was. Natomiast bądźcie przy tym asertywni. Asertywni to nie oznacza e, uparci, to oznacza przyjęcie tego, co ta osoba ma do powiedzenia i jeżeli się z tym nie zgadzacie, to to wyrazić w jakiś w miarę gdzieś tam kulturalny sposób. Jeżeli się z tym zgadzacie, no to się z tym zgodzić, natomiast nie dać sobie absolutnie wejść na głowę. Tutaj stawiać siebie troszeczkę na pierwszym miejscu i umieć powiedzieć również nie w momencie, kiedy sytuacja tego wymaga. I umieć postawić granice. To jest, to jest ten taki cel bycia właśnie asertywnym. Stawianie granic z poszanowaniem gdzieś tam tej drugiej strony również. No, także Wasza przeszłość może dać o sobie znać. Pamiętajcie, że to nie musi oznaczać powrotów do siebie, wiecie, w ramiona, od razu się sobie rzucać. Może być chęć pogodzenia się po prostu. Natomiast e, ktoś gdzieś tam może, może jakiś dawny znajomy, ktoś z przeszłości, niekoniecznie nawet romantyczny, może gdzieś się tutaj e, zakręcić przy Was. No i zobaczmy przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Oj, panny, panny. Pod spodem Królowa Denarów. Być może to Wasza energia, być może to jakaś um, inna osoba spod znaku ziemskiego, gdzieś tam przy, przy Was.
Jakaś kłótliwa energia tutaj mi wychodzi. W przeszłości piątka mieczy, trójka kielichów i karta słońca. No mogło być jakieś załagodzenie konfliktu w przeszłości. E, mogło być tak, że to załagodzenie konfliktu było poprzez, wiecie, takie pokłócimy się, a potem pójdziemy na imprezę albo napijemy się razem i wszystko jest dobrze, wszystko jest świetnie, wszystko jest e, okej, nie ma w ogóle problemu żadnego. Nie ma fokusa chyba. Jest fokus? Także to mogło być troszeczkę takie zamiatane pod dywan. Um, tak to, tak to rozumiem, że to właśnie mogło być takie a, dobra, pokłóciliśmy się, a zapomnijmy o tym, nie wyjaśniajmy w ogóle sytuacji, jest okej. Ale chyba nie jest okej, bo piątka kielichów jest w teraźniejszości, czyli ktoś nie jest zadowolony tu z sytuacji. Tak to rozumiem, że coś było zamiatane, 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 niby wszystko dobrze, niby wszystko ok, odwracam się albo idę do siebie, zostaję sama i nie jest ok. I nie jest ok. Rozczarowanie. Mogło być też tak, że tutaj ktoś miał jakiś, powiedzmy, no powiedzmy, czy to trzecia osoba, czy to romans, no jakkolwiek by to nazwał, tak? I oto były te kłótnie. No to niewątpliwie rozczarowanie jest z tego powodu. I też rozczarowanie, mam wrażenie, troszeczkę pod tytułem nie wiem co dalej. I jeszcze jedna rzecz. I to chyba najbardziej prawdopodobna, że dalej jest ukryte, że wy jesteście smutni i niezadowoleni. Gracie, że wszystko jest w porządku, że się bawimy, że mi jest dobrze w sytuacji trzeciej osoby, że tutaj ja się świetnie z tym czuję. A tak naprawdę, no nie czujecie się świetnie z tym, e, absolutnie, ale nie pokazujecie też tego. Widzicie? Tu macie słońce, to co jest na zewnątrz. Tu macie księżyc, to co jest ukryte, to co jest w środku. Niezgodność. Niezgodność. No trzy kielichy do piątki kielichów nijak się mają. Właśnie wygląda to jak taki dysonans między tym, co jest na zewnątrz, a tym, co wy naprawdę przeżywacie. Jakbyście obawiali się pokazać swoje prawdziwe uczucia z obawy, że, że co? Że znowu się pokłócicie, albo z obawy, że Doszliście do porozumienia, do porozumienia powiedzmy. Wam to nie do końca gra to porozumienie, nie jest na takich warunkach, jakbyście chcieli, ale obawiacie się, że to wszystko zniszczy i, i co, nic z tym nie robicie? Ukrywacie to? Jaka jest prawda i jak naprawdę czujecie? No karty mówią, bądź asertywny. Moja droga panno, um, uważam, że karty nawołują do tego, żebyś wyszła z tego cienia, wyszła z tego ukrycia, przestała się bać swoich uczuć własnych i skonfrontowała wszystkie nieszczerości, wszystkie niezgodności, to co było nawet z Twojej strony nieszczere, z tą drugą stroną. I zrobiła to bardzo otwarcie, bardzo szczerze. Tak jak Rycerz Kielichów. Rycerz, no, w Rycerzu Kielichów też trzeba uważać, żeby nie, wiecie, nie, nie pokaleczyć językiem, ale tutaj jest rozmowa potrzebna i to taka szczera rozmowa, taka, wiecie, bez owijania w bawełnę, jak tak bym powiedziała. Na temat wszystkiego, co jest gdzieś zakłamane, poukrywane, co Wam się nie podoba. Bo może być tak, że ta druga strona naprawdę nie wie. Uważa, że Wy w takim układzie, na przykład trzyosobowym, albo w układzie tylko spotykamy się na imprezach, albo po imprezie, albo jak ja wypiję, albo nie wiem, cokolwiek, że Wam to odpowiada, no bo na to się zgadzacie, więc oni to uznają za wiążące. A Wy potem wracacie i we łzy. Ale na zewnątrz wszystko bajka, jest super. No nie jest super. Mam wrażenie, że nie jest super. I można to prosto rozwiązać, tylko trzeba się wziąć na odwagę i to zrobić. Nie jest to łatwe, wiem, szczególnie jeżeli Wam zależy na tej osobie, żeby ją przy sobie zatrzymać. I mam takie wrażenie, że to właśnie dlatego jest tak, jak jest, bo obawiacie się, że kiedy wypowiecie szczerze swoje uczucia, swój zawód, to to się może posypać. Ale jeżeli tak jest, jeżeli Wy w ogóle macie takie obawy, to znaczy, że fundament tego jest bardzo mocno niestabilny. Ogromnie niestabilny. Jeszcze jedna rzecz mi przyszła do, do głowy, że ktoś może być agresywny po alkoholu, albo tak? Albo się wykłócać po alkoholu, ale to, to dla części z Was.
A wracając, bardzo krucha relacja, w której wypowiedzenie czegoś, co mi się nie podoba, albo po prostu moich uczuć, albo bycie smutnym jest niemile widziane. Bo niestety nie jesteśmy robotami i każdy z nas ma różne nastroje i, i różne rzeczy się mogą wydarzyć. Więc wiecie, no, no ta asertywność tutaj musi wejść mocno do ataku. Bo bez tego, bez tego to będzie trwało. Siódemka mieczy w przyszłości się pokazuje. Ósemka buław. Bardzo mocno i bardzo szybko y, brniecie dalej w energię, która Wam nie odpowiada, której nie chcecie, w której się nie czujecie wcale dobrze. Ta wasza poza to jest tylko poza, a, a wnętrze to zupełnie co innego, i, ale targacie to za sobą w przyszłość. Może być znak powietrzny, może być lew, może być rak, ale oczywiście to nie dla wszystkich. Rozmowa. Ja mam wrażenie, że tu komunikat musi pójść, pójść jasny i wyraźny. Nawet jeżeli miałby się nie spodobać. Bo można się zapłakać. I można najpiękniejsze rzeczy dawać tej osobie. Można chcieć i mieć marzenie i można chcieć budować najstabilniejsze rzeczy, no ale na takim fundamencie to dziękuję bardzo. Ale to jest wieża gwarantowana. I im jakby, jak plaster z woskiem, no, im szybciej to załatwicie, tym lepiej. No poboli przez chwilę, ale włosy będą wyrwane przynajmniej, tak? I, i wtedy będzie gładko i będzie, e, wiecie, klarowność przynajmniej. Bo tak jak mówię, może być tak, że tamta osoba uważa, że z wami to jest okej takie postępowanie, bo wy nic nie mówicie. A jeżeli wy mówicie, bo może być tak, że powiedzieliście, ale tamta osoba to ignoruje, to trzeba powiedzieć ostrzej. Nie, o misiu, wiesz, ty mógłbyś mi tak nie robić. Nie, masz mi tak nie robić i koniec, bo mi się to nie podoba. Nie będę kochanką, nie będę trzecią osobą, nie schlewaj się na imprezach, nie wiem, cokolwiek. Bo to doszło już do takiego stopnia, że tu nie ma co się przymilać, mam wrażenie. Tylko trzeba działać. A jeżeli na nich to nie działa, to odcinamy. To odcinamy. I koniec. I idziemy w nową energię, szczerą energię, w ósemkę buław, a nie w siódemkę mieczy. Nie pchamy się w siódemkę mieczy na własne życzenie.
Bo to nie jest, to nie jest mądre, to nie jest mądry pomysł, żeby pchać się w siódemkę mieczy, kiedy wiemy, że to jest energia siódemki mieczy. Bo jak nie wiemy, no to wiecie, można jeszcze uznać, że no nie wiedzieliśmy, to okej. No ale jak sami na własną prośbę tam wchodzimy, to, się, to jest słaby pomysł. Dlatego zbierzcie w sobie tę odwagę i bądźcie tym rycerzem mieczy. Zaboli? Trudno, ale w tym momencie to już nie ma znaczenia. I nie chodzi o to, żebyście teraz rzucali obelgami w tamtą osobę czy cokolwiek, ale chodzi o to, żebyście postawili siebie trochę wyżej niż do tej pory siebie postawiliście. Bo mam wrażenie, że teraz jesteście na poziomie podłogi, i, a jeszcze głębiej się zakopujecie. Niestety, moje drogie panny, tak to wygląda, a zasługujecie na więcej i możecie mieć więcej. Także powodzenia, dużo siły Wam życzę, cudownego miesiąca, moje drogie <clears throat> panny. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego czytania. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Ściskam Was mocno, pozdrawiam i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.